Cześć, to jest Natalia i witam was w kolejnym vlogu na moim kanale, w którym jedziemy na wesele. Aktualnie jesteśmy w drodze do Iławy, bo tam właśnie będzie odbywało się wesele mojej przyrodniej siostry. Nagrywaliśmy dużo vlogów, w którym mówiliśmy właśnie o tym weselu, ale chyba nigdy nie powiedzieliśmy, kogo to jest wesele. Z racji tego, że jest to wesele mojej siostry, właśnie tyle kontentu weselnego tutaj się pojawiało, bo trochę przygotowań było, tutaj byłam na panieńskim, tutaj byliśmy na tłuczeniu butelek. Dzisiaj szykuje się kolejne wyzwanie, bo Karol, nie mówiłam ci, jedziemy stroić salę, pomagać podobno wieczorem. Ale zanim do tego wszystkiego przejdziemy, to ja robię sobie jeszcze mały przystanek, bo mam wizytę u fryzjera i idę na malowanie włosów i szczerze mówiąc trochę się boję, czy nic z moimi włosami się nie stanie, bo jak wiecie, ostatnio mam problem i bardzo mi wypadają, chociaż ostatnio już jest trochę lepiej. Więc dzisiaj jestem umówiona na malowanie, a jutro jestem umówiona przed samym weselem jeszcze na czesanie. Plan na dzisiejszy dzień jest taki, że ja teraz jadę do fryzjera, Karol jedzie do Iławy, bo tam musi zrobić zdjęcie do miniaturki, bo mieliśmy zrobić je wczoraj, ale niestety się tak rozpadało, że nie daliśmy rady. Później wracamy szybko do domu, jemy grilla, zbieramy się, no i jedziemy na salę. Ślub będzie odbywał się w pięknym miejscu nad jeziorem, gdzie jest pełno zieleni, jest tak ładnie zagospodarowane, bo ja już kiedyś tam byłam, ale na małym weselu w innej sali, teraz będziemy na sali tej największej i zobaczymy, jak będzie, ale ja teraz układam kamerę, zbieram się do fryzjera, wy koniecznie subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie łapki w górę i widzimy się za chwilę.
No siemanko widzowie, tradycyjnie jak natalia jest u fryzjera, to ja na chwilę przejmuję tego vloga. Nie wiem, czy się cieszycie, czy nie, ale spokojnie, dzisiaj nie będę was męczył kontentem e, myjniowym, dlatego że nie jedziemy na myjnię, chociaż samochód jest mega brudny, bo no mamy do zrobienia trochę innych rzeczy. Generalnie musimy pojechać do Natalii rodziców, wypakować wszystkie rzeczy, bo o, na przykład z tyłu, jak widzicie, mamy nasze garnitury, sukienki na ślub, y, cały bagażnik też jest zawalony y, i naszą walizką i sprzętem jakby do montowania i robienia miniaturki, bo właśnie po tym jak wypakujemy się Natalii rodziców, będę musiał, słuchajcie, zrobić moją miniaturkę. No wczoraj nie zdążyliśmy, nie wiem jak dzisiaj to ogarnę bez Natalii, bo muszę sam sobie zrobić zdjęcie. Musimy też pojechać do Natalii kuzynki, żeby wypożyczyć od niej taką deskę. Kiedyś były one popularne, to się nazywało jeździk, że się stawało i jeździło na tym. To była taka, wiecie, pierwsza deska elektryczna, ale no nie wiem, jak ja dam radę zrobić na niej miniaturkę, żeby przy okazji się nie połamać. Później będziemy musieli po Natalię wrócić, chociaż nie wiem, czy ona nie wróci z jej mamą, więc dobra, nie wiem, zobaczymy. Na razie, słuchajcie, jedziemy do Iławy, wypakowujemy się i zobaczymy co dalej. No dzień dobry, dzień dobry babeczka, dzień dobry, ale żywa jesteś, żywa jesteś. No nie ma Natalii, Natalia u fryzjera, niestety, wiem, że coś ci nie pasuje, że jestem sam, ale Natalia u fryzjera.
Okej, witamy was kilka dni później. Mieliśmy dla was ponagrywać, jak wyglądają przygotowania do wesela, jak wygląda wesele, ale jednak stwierdziliśmy, że odcinamy się od YouTube'a, odkładamy kamerę i się dobrze bawimy.
Tego samego dnia, jak Natalia była u fryzjera, stwierdziliśmy, że nie chce nam się nagrywać, że musimy odpocząć, bo ciągle z tą kamerą też głupio, nie?
Tak.
Tam wiesz, jak my im pomagamy latać z kamerą nagrywać, więc no w sumie nic nie nagraliśmy z wesela, a jest już poniedziałek, więc jesteśmy po.
I w sumie też nie było czasu, bo przyjechałam od fryzjera, szybko zjedliśmy obiad, zbieraliśmy się i jechaliśmy na salę i tak wieczora.
Tak, to prawda. Ja jeszcze w międzyczasie zrobiłem tą miniaturkę, którą miałem zrobić, potem jeszcze następnego dnia rano myłem samochód, bo tego samego nie zdążyłem, no ale...
Ja byłam na czesaniu włosów, takie wiecie, makijaż, różne przygotowania do wesela, no i była sama zabawa, wesele było super. Było inne niż zawsze.
Tak, było inne, bo w ogóle było sporo takiej e, techniawy, nie? Nawet już e, około północy.
Tak, w ogóle Paula z Kamilem mieli takie pałki LEDowe, które tak świeciły właśnie pod techno. To było super, to było coś zupełnie innego.
To...
No i w międzyczasie będziemy wam tutaj wrzucali jakieś urywki z wesela, które nagrywaliśmy telefonem.
Albo które moja mama nagrywała, bo ona latała z tym telefonem non stop, więc ja muszę...
Tata też, oni, ja się śmiałam, że oni mają całe wesele nagrane.
Tak, bo moi, moi rodzice też byli, no i oczywiście co widzowie, północ się zbliża, są oczepiny i wygraliśmy tytuł przyszłej młodej pary.
Przed Państwem nasza przyszła młoda para, Natalia i Karol.
Tak, ja zostałam panną młodą przyszłą, a Karol musiał...
Zawalczyć o siebie.
Dokładnie.
Generalnie to była ustawka jak nic, już potem Paulina powiedziała, że...
Przyznała, że widziała wszystko.
Tak, że specjalnie tak zrobili, żebyśmy my byli, wiecie, kolejną przyszłą młodą parą, no bo e, chyba chcą Natalia, żebyśmy już wzięli ten ślub i chyba będzie trzeba w końcu go wziąć, bo już taka presja na nas jest.
Najlepsze było to, że Karola tata już był, wiecie, taki trochę wcięty i co zaczął robić? Umawiać z D J-em termin naszego wesela.
<laughs> Tak, tak, D J się śmiał, że ja mam swojego menadżera, ja, ja tam nic nie gadałem, ja tylko po prostu powiedziałem, że jak chcą gadać, to niech gadają sobie między sobą i niech tylko powiedzą nam, kiedy mamy mieć e, nasze wesele.
Czy ma wolne terminy? Dokładnie.
Ogólnie tylko żałuję, Natalia, że nie pokazaliśmy, jak wyglądałaś, bo tak ładnie byłaś ubrana, w sensie widać na tych nagraniach, nie? Ale wrzucaliśmy też fotkę na Instagrama i co ciekawe, widzowie niektórzy pisali, że staro wyglądasz, ale...
W zdjęciu tak wyglądało, że jakoś tak...
Postarzało cię to zdjęcie, nie? No potem, jak już nagraliśmy relację, to też parę osób napisało, że, że nie, że jednak staro nie wyglądasz, ale naprawdę bardzo ładnie Natalia wyglądała.
I właśnie jeszcze chciałam powiedzieć, bo kilka osób pisało, czemu mam czerwoną torebkę. I ja dzień po tym, jak kupiłam tą złotą, stwierdziłam, że kurde, muszę chyba czymś odbić ten kolor i wpadłam na pomysł, że kupię czerwoną torebkę i zrobię sobie czerwone usta.
Tak.
I w sumie to był dobry pomysł.
Tak, no to fajnie odbiło, więc nie no, ogólnie super. Wesele mega fajnie, byliśmy też w fajnym miejscu, bo to było pod Iławą, takie jażdżówki tam, teren zamknięty, mieliśmy hotel, mieliśmy, po, mieliśmy pokój. Pierwszy raz mieliśmy na weselu pokój, to było super, nie? Że wracasz o tam trzeciej trzydzieści, pięć minut kąpiesz się i od razu idziesz spać.
Dokładnie, rano wstajesz sobie z wszystkimi chillujesz, później dopiero gdzieś na poprawiny.
Ta, piweczko. No, do...
Tak, była taka ładna pogoda, tak przyjemnie się siedziało, no super było.
No, ale dobra, to było wesele i co dalej, Natalia? Bo ja mamy poniedziałek i widzowie, żeby nie było za nudno, jedziemy do Warszawy.
Do Warszawy, właśnie. Jedziemy do Warszawy, bo Karol ma szybkie spotkanie i ja wpadłam na pomysł, że Karol zrobimy test jagodzianek. Teraz jest głośno o jagodziankach Magdy Gessler, które kosztują dwadzieścia osiem złotych.
Ile?
dwadzieścia osiem złotych.
Natalia, ja w Gdańsku mam trzy za to.
Wiem, ale jestem ciekawa, czy ona jest naprawdę warta swojej ceny i chciałabym ją posmakować.
No dobra, to jedziemy, coś tam dla was pewnie nagramy, zobaczymy jak z czasem, bo nie wiem, ile spotkanie potrwa.
Napięty grafik, bo jedziemy do Warszawy, mamy spotkanie, a na godzinę dwudziestą jedziemy do Jaworów zrobić Pawłowi niespodziankę urodzinową.
Tak, możemy już to powiedzieć, bo ta niespodzianka...
Tak, później.
Tak, ten film będzie później, niespodziankę organizuje Maksiu, bo Paweł miał urodziny, oni byli na wakacjach i jakby, no robimy mu niespodziankę po wakacjach. Będzie parę osób, y, które na pewno kojarzycie, ale dobra, to wszystko potem, bo musimy jechać.
Tak, zbieramy się i jedziemy. Okej, razem z Karolem jesteśmy już po spotkaniu, dojechaliśmy już do Magdy Gessler i w ogóle podjeżdżając patrzę, to jest tyle ludzi, mówię, patrz Karol, jest kolejka po jagodzianki, ale okazało się, że obok jest Good Loot i do niego była kolejka.
No właśnie, te jagodzianki są tak, tak drogie, Natalia, że ja nie wiem, czy tam jest kolejka. Zobaczymy za, zaraz, że są w środku. Pytanie, czy w ogóle jeszcze będą o tej godzinie, ale no mam nadzieję, że tak.
Późno, bo mamy Około godziny piętnastej, tak? Aktualnie.
No, jest piętnasta, więc no idziemy zobaczyć.
Trzymajcie kciuki.
W ogóle, Natalia, nie wiem, czy zauważyłaś, ale wyjątkowo wjeżdżając do Warszawy nie byłem od razu wkurzony. Z reguły jest tak, że jak zobaczę jakieś korki warszawskie czy coś, ja już jestem stiltowany, już mi się chce wyjeżdżać z tego miasta.
Tak. Ale są wakacje i jest mniejszy ruch, więc wydaje mi się, że to dlatego korki były tylko na wjeździe.
Tak. I dlatego... Tak. Dokładnie. I dlatego właśnie dzisiaj jakoś fajnie jest mi w Warszawie. Zobaczymy, jak będzie smakowała jagodzianka.
I chciałam powiedzieć jeszcze, że w miarę szybko znaleźliśmy miejsce parkingowe, bo zajęło to jakieś dwie minuty.
No. Tak, mamy blisko, więc idziemy, no i zobaczymy.
Jagodzianka kupiona faktycznie kosztowała dwadzieścia osiem złotych i ja się zdziwiłam, że jest mała jak na tą cenę.
Jest mała, ale jest bardzo pulchna. Jak ją naciskam, to ona się cała ugniata.
Czyli może mieć dużo jagód w środku i dużo ciasta.
Tak. Jagód jest na pewno sporo, bo czuję, że jest ciężka, nie? Ale no nie wiem, wydaje mi się, że może być dobra. Zobaczymy, czy jest warta swojej ceny. Mam pierwszy próbować?
Tak, próbuj pierwszy, no. Ma kruszonkę i cukier puder, więc to jest fajne połączenie.
W środku wygląda tak, no tych jagód jest mnóstwo. Jest taki, wiesz, sy syrop jagodowy, nie?
Pełno ich jest, no! I bardzo ładnie pachnie, ale jestem w szoku, ile jest tych jagód, ona jest wypchana aż po brzegi.
Jest pyszna, jest bardzo droga, więc nie wiem, czy kupiłbym drugi raz ją, bo da się kupić spokojnie połowę tańszej jagodzianki, pewnie trochę gorsze, ale nadal bardzo dobre. Ale no nie, no na pewno nie można powiedzieć, że jest niedobra.
Wzięłam tą jagodziankę i od razu jak ją dotknęłam, to czułam, jaka ona jest pulchna.
No właśnie.
Faktycznie jest taka mięciutka, taka no.
Jest bardzo miękka, jest cieplutka też taka, albo mi się wydaje.
Nie no, jest przepyszna.
Pyszna jest, nie?
To ciasto jest takie delikatne, cienkie, ale takie maślane.
No, jest, jest naprawdę bardzo dobra.
dziesięć na dziesięć, serio, przepyszna.
No dobra, tylko pytanie, czy warto płacić aż tyle za jagodziankę?
Jak się kupuje jedną na pół, od czasu do czasu to tak, ale żeby tak częściej, to chyba nie.
Nie, no chyba nie. Po ile są w ogóle normalnie jagodzianki?
czternaście, szesnaście, osiemnaście.
A, no to i tak są drogie. No to nie, no to warto spróbować i od czasu do czasu taką zjeść, ale jak macie ochotę na taką, wiecie, szybką jagodziankę, to ja bym specjalnie tutaj chyba nie przychodził.
Tak właśnie, widzowie, wygląda szczęśliwa narzeczona, która naciągnęła swojego narzeczonego na dwie piękne bransoletki całkowicie przez przypadek.
A widzowie, wracaliśmy z tej cukierni Magdy Gessler, że zrobił jakiś selfie, coś tam i pokaż, kupiłaś dwie takie sobie bransoletki, nie no ładne, tylko...
Bardzo ładne, nie?
A to, aha, to jest ten, ten sklep, tak? Nazwa tego sklepu.
Tak, ale to mogę sobie wziąć z drugiej strony, o.
Nie no, git, fajne. O dziewiętnastej trzydzieści musimy być z powrotem w Trójmieście, no bo mamy tę niespodziankę rodzinową dla Jawora i zapytałem widzów, co możemy porobić w Warszawie, ale póki co nic ciekawego nie zaproponowali, więc Natalia, może pójdźmy coś zjeść. W międzyczasie będę patrzył, czy widzowie polecają coś fajnego pod kontencik w Warszawie i jak coś polecą, to po prostu tam pojedziemy, co?
Dobra, to gdzie jedziemy na obiad?
Ja bym zjadł coś takiego normalnego, nie żaden fast food.
Okej, czyli już wiem, gdzie jedziemy, pewnie do Zapiecka.
Eee, możemy, w sumie nie pomyślałem o tym, ale o takie pierogi ruskie bym zjadł, bo na weselu były...
Pomyślałeś o tym.
Nie, na weselu były z kapustą i grzybami tylko, a no ja miałem ochotę i nie mogłem zjeść, bo nie lubię. Oho, jak widzicie, Freli wyświetlił relację, bo on organizuje generalnie całą niespodziankę dla Jawora i zapytał, czy się wyrobimy.
Zestresował się już pewnie, że nie zdążymy.
Ta... No w sumie będziemy tak na styk, ale jedziemy prosto już wtedy do Jaworka, więc powinniśmy zdążyć. No dobra, są nasze pierożki, powiem wam, że mam mega ochotę. Oczywiście Natalia jak zwykle w zapiecku wzięła sobie smażone, to twoje ulubione, nie tutaj?
Ale pierwszy raz z mięsem, zawsze brałam z kapustą i grzybami.
Jak smakują? Dobre?
Gorąco.
A, <laughs> gorąco, okej.
Moje też wyglądają dobrze, więc wydaje mi się, że tak samo będą smakowały. Idziemy jeść i zaraz zobaczymy, co dalej.
No dobra, po zjedzeniu mieliśmy wam powiedzieć, co robimy dalej, ale sprawdziliśmy w nawigacji, że do Jaworków będziemy jechali dosyć długo, bo okazało się, że są wypadki na drogach, są wakacje, więc jest większy ruch i stwierdziliśmy, że nie ryzykujemy. Przybiegliśmy szybko do samochodu i ruszamy w traskę do Trójmiasta, bo no nie chcemy ryzykować, żeby się spóźnić. Wydaje mi się, że zanim dojedziemy, to te wypadki już się ogarną właśnie i droga się odkorkuje, ale nie ma co ryzykować.
Ogarnął.
Ruszamy i jedziemy.
Okazało się też, że Zukol o wszystkim wie. Ja myślałem, że to jest tylko...
Tak, my się tak przestraszyliśmy, bo Ola zaczęła dzwonić do Karola i już szybka wymówka, nie?
Tak. Ja mówię, Boże, jakaś wy... wymówka jakaś, ale dobra, Ola wszystko wie, więc jedziemy. No, nie możemy się spóźnić, ale wydaje mi się, że jak te, jak wiesz, te korki miną, to już będzie dobrze. Chciałem jeszcze w ogóle pojechać do Sweet Planet po drodze do Łodzi, żeby, wiecie, wziąć z magazynu jakieś fajne słodycze, przekąski i tak dalej na tą imprezę.
Ale to już na pewno nie zdążymy, to nie ma opcji.
Nie, to już nie ma opcji. Szkoda, ale nic, jedziemy prosto do Trójmiasta i jedziemy.
Dobra, jesteśmy dalej w trasce i patrzcie, co tutaj się dzieje. Szybka toaleta na parkingu, w sumie na stacji benzynowej.
Widzowie, czuję, że strasznie śmierdzą mi stopy, więc byłem teraz umyć, zakładam świeże skarpetki. Czekaj, która to jest? A, to jest ta świeża.
Właśnie, żebyś nie pomylił.
No i jedziemy, prawie zdążyliśmy, tam dziesięć minut się spóźniliśmy, więc jest spoko.
Korki na obwodnicy trochę się zmniejszyły, ale ja po drodze się załamałam, bo było plus czterdzieści trzy minuty, był jakiś olbrzymi korek. Jest już lepiej, więc powinniśmy zdążyć.
Dobra, nie ma co, Natalia pakuje się i do samochodu jedziemy i... Nie, może coś tam potem nagramy, ale zobaczymy, jaka będzie sytuacja. No bo słuchajcie, jest godzina trzecia trzydzieści, posiedzieliśmy strasznie długo, ja nie myślałem też, że aż tyle nam zejdzie dzisiaj, chociaż...
Ja też.
W sensie, wiedziałem, że posiedzimy, ale nie myślałem, że aż do wpół do czwartej. O, proszę bardzo, Natix robi dzisiaj za szofera, bo my z chłopakami w sumie tylko trochę tutaj poświętowaliśmy urodziny Pawła, nawet Paweł troszkę poszalał jak na niego, wyjątkowo.
O.
Ale fajnie, bo mieliśmy okazję poznać Szymona, poznać Sepka pierwszy raz w życiu, nie? Poznać też dziewczyny, bardzo fajnie.
Nie no, super było. Fajnie spędziliśmy czas.
Me- mega fajnie spędziliśmy czas, bo dawno się też nie widzieliśmy, ale no musieliśmy zwijać, bo generalnie Paweł ma jeszcze dzisiaj film do zmontowania podobno, on twierdzi, że on go zmontuje.
Ale jest już trzecia trzydzieści i robi się już jasno, więc to był najwyższy czas, żeby wracać do domu.
Bez kitu, no tam, tam już jest jasno, więc jedziemy szybko na stację, bo mamy dwa kilometry zasięgu, ledwo dojechaliśmy do nich, ale się udało. Tankujemy, jedziemy do domu i chyba rano się pożegnamy, nie? Z widzami jak już... Yy...
My się nie pożegnamy, my tego vloga będziemy jeszcze nagrywali.
A, my jeszcze nagrywamy tego vloga, dobra, widzowie, nie ma co, widzicie jak mówię, więc <laughs> nie będę tutaj zbytnio gadał. Idę teraz zatankować becie i widzimy się rano.
No dobra, witam was kolejnego dnia. Mamy godzinę czternastą trzydzieści. Dzisiaj wstaliśmy w ogóle po godzinie jedenastej, ale wszystko dlatego, że położyliśmy się spać po godzinie czwartej. Wczoraj Karol dla was nagrywał z samochodu, ale nie powiedzieliśmy o reakcji Pawła. On w ogóle był taki zaskoczony tą niespodzianką.
Był w mega szoku, aż się przestraszył, on się totalnie nie spodziewał.
Tak, on podskoczył, odskoczył do tyłu. Podejrzewaliśmy, że Paweł może coś przeczuwać, ale chyba minęło za dużo czasu od daty jego urodzin do naszej niespodzianki.
Tak, w sensie no my baliśmy się też, że Ola, nie? Da po sobie poznać, ale no okazało się, że nie, wszystko wyszło super. No i strasznie długo posiedzieliśmy, ja nie spodziewałem się, że taka impreza się z tego zrobi. Zresztą No, słyszeliście wczoraj, jak, jak, jak rozmawiałem z wami w samochodzie.
Ja też! No ale przez to, że tak długo siedzieliśmy, tak długo spaliśmy, mamy dzisiaj strasznie rozwalony dzień. Myślałam, że coś jeszcze uda nam się dograć do tego vloga, ale chyba nam się nie uda, bo nawet nie rozpakowaliśmy jeszcze rzeczy z samochodu, bo my do Pawła i Joli pojechaliśmy prosto z Warszawy, a do Warszawy pojechaliśmy prosto z Iławy z wesela, więc mamy cały samochód zapakowany jeszcze rzeczami.
No, musimy dzisiaj się ogarnąć, Natalia, więc jeszcze ten film trzeba dzisiaj wrzucić, no. Mamy generalnie co robić, ale no już nie damy rady chyba, nie? Nic dograć.
W takim razie my idziemy się dzisiaj ogarniać, żeby już od jutra działać normalnie. Wy koniecznie subskrybujcie mój kanał, zostawiacie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
No.